Witajcie! Dziś zajmiemy się uzupełnieniem oleju w siłowniku podnośnika samochodowego tego typu. Dzieje się tak, jak na przykład rozszczelni się jedno, w jednym miejscu, najczęściej tutaj dźwigienka podnośnika. Wtedy wyciągamy te dwa bolce, wyciągamy to do góry i wymieniamy o-ringi. Teraz po wymianie jest to szczelne i należy uzupełnić płyn, olej hydrauliczny. Tu pod tą gumką wyciągamy gumkę. Pyk. Jest otwór. Zalewamy płyn. Dolałem płynu. Oczywiście przy odkręconym tutaj odpowietrzniku. I mogę wsadzić z powrotem tą gumeczkę i sprawdzimy podnośnik, jak podnosi. Tak, olej uzupełniony, odpowietrznik zakręcony. Ja akurat użyłem oleju do układów kierowniczych samochodów tego typu. Jest to olej hydrauliczny, więc powinien się jakoś do tego wpasować. Zobaczymy. Idziemy testować. Tak, podnośnik mamy podniesiony, podniósł koło. Przed uzupełnieniem nie umiał podnieść w ogóle do góry, żeby koło było nad ziemią, więc myślę, że olej dobrze uzupełniony. To tyle na dziś. Wielkie dzięki, cześć.